Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na zimowy kompot z jabłek. Takie jabłka nadają się do pysznych, słodkich wypieków, deserów na zimno czy zjeść solo. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, Pani Małgorzato, że spodobała się Pani sałatka z tuńczykiem i awokado. Do zrobienia zimowego kompotu potrzebujemy jabłka, cukier, cyma... <laughs> cynamon w lasce, który już tutaj połamałam na mniejsze kawałki, i goździki. I jeszcze woda do zalania jabłek w słoikach i oczywiście słoiki wymyte najpierw i wyparzone. Jabłka oczywiście, zanim zaczniemy cokolwiek robić, to porządnie myjemy. I te, które są spleśniałe albo nagnite, to od razu wyrzucamy. I bierzemy się teraz za obieranie, usunięcie gniazd nasiennych. Ewentualnie jak jest gdzieś obite, to też tą część wykrawamy. A dla tych, co uwielbiają jabłka, polecam pyszne, pieczone jabłka. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Zanim zaczniemy obierać jabłka, to możemy sobie już zagotować wodę z cukrem. Do wody wsypujemy cukier, włączamy i woda ma się zagotować. Możemy zamieszać, żeby szybciej się cukier rozpuścił. Tak jak widzieliście, jabłka obieramy i od razu pakujemy do słoików. Teraz do każdego słoika wkładamy po cztery goździki i jeszcze wkładamy po kawałku cynamonu. Teraz zalewamy syropem cukrowym. Zostawiamy tak dwa centymetry od góry wolnej przestrzeni. Jabłka mają być całkowicie zalane syropem cukrowym.
To nie ma dwóch centymetrów, tak?
Idealnie dwa centymetry.
Jabłka zalane gorącym syropem cukrowym, więc teraz nam pozostaje tylko słoiki zakręcić, ale zanim to zrobimy, to wycieramy brzegi i ranty do sucha. I później zakręcamy suchą, wyparzoną nakrętką. Ranty i brzegi słoików wytarte. Zakręcamy teraz mocno słoiki. Słoiki już mamy gotowe, wystarczy je teraz zapasteryzować. A jeśli właśnie uwielbiacie takie kompoty w słoikach, to zapraszam do zrobienia gruszek w syropie. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Do zrobienia takiego kompotu w słoikach wybierajcie jabłka twarde. To, czy one będą kwaśne, czy bardziej słodkie, to nie ma znaczenia. Jeśli są bardziej kwaśne, to po prostu trzeba dodać więcej cukru. Musicie dopasować do własnego smaku. Te słoiki teraz wędrują do garnka, gdzie będziemy pasteryzować i pasteryzacja takich dużych słoików, jeśli to są mocno twarde jabłka, trwa dwadzieścia minut. Jeśli jabłka są mniej twarde, to możecie skrócić do piętnastu minut, ale nie dłużej pasteryzujemy niż dwadzieścia minut, ponieważ jabłka mogą się wtedy już rozgotować, rozpaść. Także życzę Wam udanych przetworów. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Dziękuję Wam za czas, który spędziliście ze mną i jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia grzybów marynowanych i jabłek karmelizowanych. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!